Niespełna 6 godzin zostało do godziny otwarcia. Jeszcze kilka lat temu pomyślelibyśmy, że to się nie uda, ale to się naprawdę udało. Przemysław Iwańczyk, kłaniam się, zapraszam na nasz magazyn Euro w Sport.pl i w Gazecie.pl. Pan Michał Listkiewicz, były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Oraz Mateusz Borek, komentator Polsatu. Witam cię, Mateusz.
Dzień dobry, chociaż ten turniej w roli kibica, także bardzo się cieszę, bo będę mógł tam ruszyć razem z tą biało-czerwoną armią.
No właśnie, twoje opinie będą bardziej obiektywne, z dystansu na to spojrzysz, nie będziesz zaangażowany, nie będziesz musiał przemykać między jednym studiem a drugim, prawda?
Nie no, tak zauważam, że dużo bardziej się denerwuję, muszę wam powiedzieć, bo jednak w tych ostatnich turniejach uczestniczyłem jako dziennikarz, to media mają swoje prawa i każdy program gdzieś, powiedziałbym, ma taką swoją agendę. Wstajemy rano, jakaś odprawa, planowanie, potem kilka wejść do newsów, garderoba, charakteryzacja, gdzieś tam człowiek nie myśli jakby do końca tylko o historiach sportowych. I nagle się okazuje, że po raz pierwszy mnie taka historia dotyka od kilkunastu lat, że nie jestem na turnieju w roli dziennikarza, tylko bardziej w roli kibica i praktycznie od wczoraj to nic nie mogę jeść, nie mogłem dzisiaj spać, położyłem się 3:00 nad ranem, wstałem 7:30 bez żadnego budzika, także już gdzieś czuję tą godzinę 18 i pierwszy gwizdek arbitra.
Panie Michale, czuje się pan jak ten ojciec, którego dziecko właśnie przychodzi na świat?
No może przychodzi na świat nie, to, ale powiedzmy zdaje maturę. Akurat mój najmłodszy syn zdawał maturę parę tygodni temu, więc mam w tym roku podwójną maturę. Ja trochę jak Mateusz jestem w takiej sytuacji, że to pierwszy mój od dłuższego czasu mundial, gdzie jestem takim bardziej prywatnym człowiekiem, bo w Niemczech wiadomo graliśmy, w RPA byłem, odpowiadałem za sędziów, we Francji też dla FIFA pracowałem, a tu jestem takim bardziej,
Nie no, jesteś doradcą, Michał, no nie przesadzaj, tam UEFA cię honoruje.
no jestem doradcą i no UEFA mnie honoruje, także to muszę przyznać, że jestem za to wdzięczny.
No ale chyba jako człowiek, który to Euro do Polski ściągnął razem z Hryhorijem Surkisem, to pan chyba powinien tutaj w glorii tego pierwszego wielkiego kibica chodzić na mecze.
Tak, a i bardzo mi miło, że no i oczywiście, że będę w roli kibica, nawet dzisiaj zasiądę między kibicami, mam bilet między kibicami.
Nie na trybunie VIP?
Nie chcę pójść między kibiców, żeby usiąść, zobaczyć jak to jest. Dawno chodzę na mecze czasami, ale no oczywiście nie takie jak Euro. Natomiast wczoraj miałem frajdę, bo przyleciał Hrihorij Surkis, z którym wspólnie to Euro wywalczyliśmy. Jak mnie zobaczył na lotnisku, no to tam swoim współpracownikom mówi, no to właśnie jest ten człowiek, z którym razem to walczyliśmy. Ja mówię, no przynajmniej ci nie przeszkadzałem. A on mówi, no nie bądź taki skromny, no coś tam też zrobiłeś.
Ale Michał, wiesz, ilu ojców ma ten turniej w tej chwili?
No w tej chwili wielu, wielu ojców.
Rozmnożyli nam się wraz z godziną zero.
Tak, i w zasadzie jeden człowiek jest tylko, który ma odwagę i honor powiedzieć, że on nie był entuzjastą, znaczy nie wierzył i nie pomógł, nie pomagał, to jest Zbyszek Boniek, który nie podpina się pod sukces On bardzo wiele zrobił dla polskiej piłki, nie tylko jako zawodnik, również później i do dzisiaj, ale mówi, ale w Euro nie wierzyłem i szczerze to mówiłem i w tej chwili nie będę udawał, że było inaczej. Natomiast masa ludzi, którzy sypali piach w tryby i kpili i szydzili, że co to z motyką na słońce, a teraz są, że tak powiem, pierwsi do medalu.
Mateusz, bilety na mecze gotowe? Ile spotkań zamierzasz zobaczyć na żywo?
Tak 10 bądź 11. To oczywiście zależy dużo od logistyki. Ja tutaj Państwu pokażę, to jest bilet na dzisiejsze spotkanie Polska-Grecja, także no już się nie mogę doczekać, kiedy...
Poczekaj, bo będziecie się licytować.
Tak, a ja
Nie no, Michał ma VIPy, wiesz.
Pan prezes wyjmuje też.
Ja skromny reporter z Dębicy, to normalne bilety.
pokażę taki... Tak,
Ale ty
Michał ma...
a ja pokażę, jak
kupowałeś, Mateusz, tak?
Tak, tak.
wygląda, bilet VIP-owski, o tak właśnie.
Ja może tylko tutaj Państwu powiem ciekawą historię dotyczącą kursu, bo to też jest, myślę, że warte opowiedzenia. Otóż na przykład na tym bilecie kategorii drugiej na mecz Polska-Grecja widnieje cena 140 euro i też jest wydrukowana polska cena 560 zł.
Złotych.
Mnie akurat udało się kupić te bilety po cenie, a nie u koników, bo wiemy, że dzisiaj rano to bilet taki drugiej kategorii to można kupić gdzieś mniej więcej za 2,5-3 tysiące złotych, pierwszej kategorii jeszcze drożej, bo jest po prostu wakat i limit tych biletów i stadion też nie jest z gumy i większy nie będzie. Natomiast no, też Polski Związek Piłki Nożnej jakby nalicza z góry określoną cenę, czyli kurs euro 4,50. To znaczy jest na tym bilecie wydrukowana dokładna kwota 560 zł, natomiast ten bilet kosztował realnie 650 zł, bo tu jest euro policzone po 4 zł, a kasowane jest po 4,50.
A w ogóle był taki kurs 4,50 oficjalny euro. To
Jeszcze chyba do takiego momentu nie doszliśmy.
No nie, no ale to zawsze można kalkulować, że skoczy przy okazji euro.
No można przewidywać, można też przewidywać, że piątkę będzie kosztowało euro.
Może ktoś w PZPN-ie no, ma przecieki, że euro niedługo będzie po 4,50.
A może ktoś jest udziałowcem w kantorze.
To może ktoś z PZPN-u uratuje strefę euro.
O, Surkis dzwoni.
Hrihorij Surkis, program jest, jak widzą Państwo, cały czas się dzieje.
Tak. Tak, proszę za pół godziny, dziękuję.
Konieczna.
Tak.
<laughs>
Panie Michale, teraz wracając do rozmowy. Czuje się pan dumny, jak pan tak jedzie przez Polskę, być może już nawet autostradą A2, która została otwarta w czwartek, kiedy pan widzi te kładki ozdobione informacją, że jesteśmy krajem gospodarzem Mistrzostw Europy, kiedy ta strefa kibica wygląda jak naprawdę w cywilizowanym europejskim kraju, kiedy dworzec centralny, który śmierdział, wyglądał ohydnie, teraz sprawia wrażenie przyjaznego, takiego, który wita gości.
Byłem przeszczęśliwy, jak na takiej kolacji uroczystej podchodzili prezesi różnych federacji i mówili, takiego przyjęcia, takiej gościnności, takiej fajnej atmosfery się nie spodziewali. Wczoraj mi prezes duński mówi, słuchaj, Morten Olsen, Nasz trener, który zawsze marudzi, nigdy mu się nic nie podoba, mówi: słuchaj, no nie ma się czego czepić, murawa w Kołobrzegu wspaniała, ludzie cudowni, wolontariat, miejsce, nie, jeżeli przegramy, to tylko przez siebie, nie będę miał na co zwalić.
Wiesz, że ten trening Duńczyków to przyszło więcej ludzi niż czasami przychodzi na parken już na mecz.
No.
Przy okazji spotkań reprezentacji Danii.
Tak samo wczoraj Wolfgang Niersbach, prezes Federacji Niemieckiej, mówi: kapitalna wiadomość, teraz będziemy grać tak, żeby ćwierćfinał zagrać w Warszawie, ponieważ jest autostrada. Mówi, no i w tej chwili z Berlina, wczoraj nawet prezydent Poznania się pochwalił, że jechał z Poznania 2 godziny 15 tą nowo otwartą autostradą. Także to jest no, ogromny skok cywilizacyjny.
No wiesz, ten czas jakby przejazdu prezydentów czy notabli, on nigdy nie jest prawdziwy, bo nie dotyczy
No, gdyby się gierkówką
No dobrze, no
normalnego człowieka.
wybrali jak
to zwykły
Ja wam
normalny samochód
śmiertelnik 3 godziny pojedzie, ale to jest i tak kapitalne.
muszę powiedzieć tak, że jeszcze parę tygodni temu naprawdę się wkurzałem, bo często jeździłem na mecze do Wrocławia, chociażby przy okazji spotkań ligowych, 6-7 godzin, trzeba cały czas uważać, tyry przewężenia. Ale naprawdę w ciągu tych ostatnich tygodni trochę pojeździłem po Polsce, trochę polatałem. Jestem w szoku. Jestem w szoku, jak dzisiaj wygląda Polska. Lotnisko we Wrocławiu – perła.
Tak.
Dworzec w Poznaniu – perła. Dworzec we Wrocławiu – bajka.
we Wrocławiu.
No, lotnisko w Gdańsku to jak Nicea 30 lat później. Do dzisiaj nie wiem, na Lazurowym Wybrzeżu te lotniska takie przeszklone, sympatyczne, to wyglądają jak antyki przy polskich portach.
Ale starszawe, tak, tak.
Dworzec centralny, to o czym mówisz, no, odbierałem przesyłkę 2 dni temu, ja byłem w szoku. Kawiarnie, restauracje, pachnące korytarze, uśmiechnięci ludzie.
To żeby kropelkę dziegciu dodać, to powiem, że na centralnym, jak pójść na tą galerię zachodnią, to tam jeszcze jest po staremu.
A byłeś na wschodnim dworcu?
Ale może to i dobrze, że troszeczkę zostaje takiego kolorytu dawnego. Jak nie za miesiąc, to za pół roku i tam też będzie ładnie.
A to właśnie mówił pan Łyżka Dziegciu, nie boicie się, że będzie jakiś numer wywinięty przez naszych, nie chcę powiedzieć kibiców, bo już mieliśmy w Krakowie sytuację, gdzie Holendrzy zaczęli się skarżyć, że jednak spotkali się z objawami, ale nie, z objawami rasizmu także ze strony kibiców.
Natarczywość taka, tak?
No dzisiaj zagrozili, że jeśli to się powtórzy, to zejdą z murawy podczas Euro.
Panie Michale, to jest wstyd.
No to jest wstyd. I ja jestem dość oburzony na ten materiał BBC w programie Panorama, bo ten film jest ohydny, jest tendencyjny i zmontowany tak pod z góry założoną tezę. No ale no z czegoś trzeba zmontować, ale to tak samo można zmontować, że Anglicy sikają na mury na rynku krakowskim i powiedzieć, że każdy Anglik siusia na mur.
Ale z czegoś to trzeba zmontować.
No tak, ale panie Michale, to jest fakt odnotowany już przez europejską prasę.
Ale no jest to fakt i dlatego mam nadzieję, że ci nie znam szczegółów, dopiero się tu też od was dowiaduję, ale w tej sytuacji tacy ludzie powinni być po prostu zamknięci w tym miejscu, które jest dla nich, no bo to jest, nie zdają sobie sprawy, to jacyś idioci, którzy pewnie robili to dla popisania się, ale nie zdają sobie sprawy z konsekwencji.
To jak zachowali się ludzie, którzy przyszli na trening w Krakowie.
Wszystko jest chyba z domu, no to jest kwestia wychowania.
I mam nadzieję, że ci ludzie zostali zidentyfikowani i więcej się ani na Euro, ani w ogóle w przyszłości na meczu nie pojawią.
Ja nigdy nie mam wrażenia, że Polska jest krajem rasistowskim, jakimś szalenie nietolerancyjnym. Jest pewnie grupa jakichś oszołomów, ludzi zakompleksionych, którym albo zabrakło wychowania, albo brakuje zdrowej wyobraźni, albo gdzieś tam są niezadowoleni ze swojej sytuacji w życiu i albo chcą
Nie. Myślę, że to jest taka frustracja.
Albo imponuje im ten prowodyr
zaistnieć, być gdzieś tam zauważonym.
Imponuje, to jest
No,
całych zajść.
frustracja młodych ludzi.
pamiętacie Olisadebe, jak grał w Polonii Warszawa? No leciały banany z trybun.
Tak.
Potem został bohaterem całej Polski. Jakoś nigdy nie spotkałem się z historią, że ktoś piętnowałby Emanuela z racji innego koloru skóry.
No ostatnio bardzo fajnie zabrał głos Michael Ansley, koszykarz czarnoskóry, który grał u nas chyba od 25 lat, który czuje się świetnie i zaprasza właśnie czarnoskórych Anglików, przyjedźcie, ja was obwiozę po Polsce.
Czuję się świetnie.
Ale nawet jeżeli jeden taki przypadek w 38-milionowym narodzie się zdarza, to i tak jest o jeden za dużo, oczywiście.
Nawet pani ministra zaprosiła Sola Campbella po tej jego ostrych słowach dotyczących Polski.
Tak.
Dobrze, panowie, to żeby już nie mówić o tych przykrych rzeczach, za chwilkę przechodzimy do piłki nożnej.